Przeciwnym, cholera. Zmień team szybko, jakbyś mógł, jak padniesz.
Jestem w USA.
A jestem w ruskich.
To jest zaraz.
To ja też wezmę M416, żeby było równo, co?
No to tam wiesz.
Masz ciężka lufa i uchwyt? Kolimator?
Kolimator.
Bartek!
Jestem.
Co tam robisz? Co tam robisz?
Kurwa, Luk, zboczeńcu pierdolony.
<laughs> Hedzik. Hedzik równa się dedzik. Zboczeńcu. Czemu zboczeńcu? Nie jestem takim zboczeńcem wcale.
Nie, wcale.
No, troszeczkę.
Troszeczkę.
Misieczku. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, koniec. Zboczuszkowania.
A!
Aha. Czy ty jesteś koło magazynu?
No nie, no kurwa!
<laughs> Z PP2000 cię zabił.
Tak? Pizda.
To...
Przejdę się do niego.
U, ktoś kogoś nożuje? No, teammate. Dobra, myślałem, że przeciwnik. O, jesteś w moim teamie.
Kurwa, wiedziałem, żeby się odwrócić.
Albo ja w twoim.
No nie, po chuj.
To zaraz wybiegnie. Oni są w kontenerach w większości.
Wow, ale mu w nogi trafiłem, chyba w kolano, bo się wyjebał.
<laughs> M16 ktoś gra. Nie wiem, 416 u nich.
Zagrałem 416.
A u nich też ktoś gra.
Ale zaraz zmienię.
Shit. Dobrze, typ nie ogarnia mapki.
Dobra.
Kolejny. I jeszcze jeden. Dwóch.
Gdzie? Idę.
No come on. Słyszę go.
Jest gdzieś. Też go słyszę. Dobra, widzę go.
Mam go. Jednego. Jeszcze jeden. Oni w ogóle ogólnie w kontenerach się trzymają.
Kurde, ja mam takie przyzwyczajenia z BF-a trzeciego, czwartego, że rzucam najpierw apteka, a później podnoszę.
Wow.
Wow, famas.
No ja też właśnie z czwóreczki mam tak. Oj, zabił mnie. Ciebie też?
Mhm.
Cholera.
Ale te kule ładnie wchodzą, heady i w ogóle. Z tego M416. Strasznie dobra, dobra pukawka.
Rzucę aptekę.
Ja?
No.
Nie potrzebuję, mam 100.
To jest krzyżyk, o dobra.
O, to jest trochę niedopracowane to. W kontenerach znowu.
Chodź lewą, tutaj pójdziemy.
Kurde, no tyle kulek. Typ jest obity mocno. A! Nie, to jest stanie, to jest bzdura.
Ja gram AK-74M.
Fajna broń, tylko trochę słaby fire rate. Kurde, wiedziałem, że to zrobię.
Kurde, KH 2002.
Famas. No mnie też ten typ zabił. Wiedziałem, że jak typa podniosę, to zginę przez to. What a spawn! What the fuck?
No, też dostałem.
Zrespiłem się typa, od razu zacząłem strzelać.
Kurwa, nie ten przycisk.
Ale typka się... Tu typek biegnie. Zaraz cię podniosę, spróbuję.
Tak, ja przeładowywałem. Dwóch idą. We dwóch. Jeszcze jeden snajper na rogu.
Pięknie.
A ja wychodziłem, akurat przeładowywałem.
No, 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 widziałem właśnie, była animacja. Kontenery. Ładnie kule mi wchodzą dzisiaj.
Ale żem podniósł, kurwa. Tam ktoś jest jeszcze.
Zabiłem. Myślałem, że się dzisiaj nie wczuję, ale wczułem się od razu.
Mam AEK.
Leży. AK. A jeszcze nie odblokowałeś? Super broń. Tutaj jest świetna. W F4 też, ale jednak w F4 trzeba troszeczkę więcej nią pograć. Moim zdaniem oczywiście.
Tak, tak.
Żeby ją ogarnąć.
Dlatego ja strzelam z seriami, nie?
No, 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 ja ze wszystkiego strzelam seriami.
Mam.
Oj. Fuks. Fuks, bo fuks, ale się udało. Killstreak 10. Tak ogarnąłem. A! Przygwożdżenie. Tam jest na środku ulicy.
Aj, akurat...
Z boku?
Tak, są we dwóch. Na czołgach. Na czołgach, kurwa. Jeszcze jeden będzie.
Mam, podniosę cię.
Na dole jest typek.
Widzę. Ładnie.
Mam. Idę tam do ciebie. Ktoś tu jest w środku.
Aj, UMP.
Dawaj.
Z Magnumem pobiegam. O, ja mam ammo jeszcze.
Bioderko to jest to. Asysta 78.
Aj, ściągnął, w głupim miejscu stałem.
16 killstreak. Nie mam amunicji.
Jeszcze na górze Luk. Strzela do RKM.
Shit, UMP. Widzę, widzę, widzę.
RKM spadł, teraz idzie w twoją stronę.
Widzę, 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 widzę. Leży. 18 killstreak. Ktoś gra tym moździerzem.
Lecisz na Kema, mówisz?
Padłem. 19 miałem. Mój rekord to 25, ale ciężko pobić tutaj, a zwłaszcza w BF-ie. Taki killstreak, chyba że na metro gdzieś tam można próbować. 64 graczy. Go. Kolejny, gdzieś tam widzę. Wow, wow, wow. Chyba śnisz. Shit.
Mi ten mecz w ogóle nie poszedł.
Idę moździerz rozwalić, bo słyszę.
Ładnie.
Typek go zabił, akurat nie ja, ale...
No już go widziałem.
No właśnie na mapce go widziałem wcześniej już. Nie, ten 416 to jest kosa. Ładnie, ładnie.
Double.
W sensie to tak długo do niego strzelasz, a to double, kurde, nice. Patrz, równy wynik mamy już. Dobra, wbijam tam do nich. Mam go. Padłeś?
Nie.
No myślałem, że to ty leżysz tam. Ja bym się pokwapił, żeby cię podnieść.
Double recoil. Kurwa, leżę, leżę.
<laughs>
Na drugim nabrzeżu.
Gdzie leżysz? Widzę, widzę. Nie zdążę.
Git.
Jak typek zginął, to ja nie mam pytań. Znaczy to chodzi o teammate'a.
<laughs>
Famas mnie dojechał.
Ale ich gonimy w ogóle. Z dwóch stron trzech typa biegnie. <laughs> Do jednego gościa tutaj przeciwnika mówię. No ale zobacz, tutaj respy są na przykład spoko. Tylko raz się zrespiłem tak dziwnie, że cię... Że wiesz, zaraz obok ciebie byłem na przykład, nie? Jak byliśmy w przeciwnych teamach.
No, ale będę miał chujowy wynik, już to czuję, nie?
Ja nie patrzę na razie. Ani razu nie patrzyłem i mi się dobrze.
Ja też nie, ale czuję, że będzie chujowy.
A, z drugiej strony Famas. No to teraz popatrzę. O Jezus! Dzięki.
Mam go. Na górze.
Ładnie, dzięki. Bo plecy by mi zrobił, bo się patrzyłem na innego typa. Na górze chyba.
Zaraz podejdę. Nie.
Shit, nie, nie, nie. Ładnie. Mam go. Typek tu był? Nie, to był teammate chyba. Na górze chyba.
Wchodzę na górę.
No dokładnie, dokładnie. Ja też tam wbijam. Boże, moja celność teraz jakoś została.
Mam go.
Dzięki. O, ktoś strzela. Mam go.
I?
Tam na końcu jeszcze jeden. Obity.
SKS. Między wodą był.
Idę tam, idę, ała, ała, plecy mi strzela. Czekaj, podniosę cię. Jest. Nie wiem, skąd do mnie strzelał. Gdzieś z tyłu typek, chyba na górze jest. Nie widzę go. Ale mało HP mam.
Jest tam, jest, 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 jest.
Mam go.
Ładnie.
19 kulek mi zostało. Ładnie. To jest niemiecki serwer. Triple auf. Auf. Auf.
Ja, naturliś.
O, tam umiesz niemiecki.
Troszku.
Ja tam nie bardzo, troszkę, na pewno mocno. Aj. Weszło, weszło.
Kurwa. Jak się zrespił.
Zaraz cię podniosę.
Tam jeszcze jest na wagonach tam z lewej strony schowany.
Ale nie zdążę, bo jak skoro dwóch jest, to zanim ogarnę ich, to ty już...
Dawaj, dawaj.
A co, oni pobiegli sobie. Czekaj, czekaj, biegnę, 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 biegnę.
Czekam, czekam.
Shit. Nie zdążyłem.
Nie widziałem. Czekałem do ostatniej chwili.
Co ty tu robiłeś?
Zdradziłaś dziwko mnie.
<laughs> Wow, wow. Shit. Jest. Wygramy to ładnie, żeśmy przegrywali. I teraz wygrywamy. Ktoś gra z shotgunem, nie wolno tutaj. U nas, na szczęście. Biodro pała zawsze działa. Patrz, jak mi się rymuje dzisiaj!
Jak? Ty jesteś gejem, o pale jakiś mówisz, ja nie wiem, ty.
Nie, biodro pała zawsze działa.
Pała, no ja wiem, że pała. Tylko ci pały w głowie.
<laughs> Oj, przestań, no.
A konsolowiec, kurwa. 2-0 ratio.
<laughs> Miałem streak tutaj 19, tak? No to brakło mi 5 do Kema, no to... So close.
So close, close quarters.
No, zagrałbym sobie, ci powiem.
Zagrał mistrza broni.
No, też miałem taką właśnie myśl, Boże.
A.